Hej wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Z tej strony Magda. Dzisiaj mamy piętnastego grudnia, tak. Kolejny dzień otwierania kalendarzy. Dzisiaj troszeczkę później niż zawsze, chociaż w sumie od dwóch dni tak mówię. Ale dzisiaj akurat byłam na urodzinkach i nie zdążyłam przed, przed nimi nagrać. To, co wyhaftowane mam, to wyhaftowałam dzisiaj rano, więc w sumie mogłam zagrać wcześniej, no ale tak jest jak jest. piętnasta część od Anny Gutowej. Jak widzicie, jednak to raczej będą jakieś widoczki. Tu widzicie, jakiś domek już powstaje tutaj. Tak myślę, że to będzie domek, nie? To jakieś światełko, może jakaś gwiazdka czy coś. No, będzie ciekawe. Ciekawe, co to będzie. Jestem ciekawa, jak to, jak to autorka wymyśliła, jak to ma być. No, wychodzi ekstra. Okej. I <laughs> udało mi się aniołka skończyć. Tak jest, widzicie, aniołka skończyłam. Biedak trochę ma wytrzeszcz, bo ja nie wiem, no nie umiem robić French knotów. Oj, sorki. Widzicie? No, e, oczy ma tragiczne. No ale co zrobisz? Nie umiem robić French knotów. Skarpeta prezentuje się teraz tak. O, widzicie? Czekajcie, całą widać. O, tak trochę tu. O kurczę, tu trochę do tyłu. No, chcę to pokazać, no ale nie idzie. Ojej, no czekajcie, zdejmę to. Będzie lepiej. O. No, powiedzmy, że widzicie całą skarpetę, prawda? <laughs> Mm, całą, no. Już zaczęłam drugiego aniołka. Tego, tego skończyłam. Już wszystko tu jest wyszyte. No, oczy, no oprócz koralików. Koraliki jeszcze są. Tutaj jest jeszcze kilka koralików we włosach ma. Ale koraliki to już na końcu przyszyję. Tu zaczęłam drugiego aniołka. Jego bluzeczkę. Tu już to skrzydełko wcześniej miałam i tu rączkę. No. Wyszywa się bardzo fajnie, ale już muszę chyba zmienić projekt na inny. Coś innego przydałoby się wyszywać. Okej. Okej, no to teraz tak, no to otwieramy. Otwieramy dzień piętnasty dzisiaj. Dzisiaj są właśnie urodziny mojej chrześniaczki. Robiłam torcik na jej urodzinki wczoraj. Od Jagody prezencik. Dwa latka skończyłam.
Carmen, nie wiem, jak to zleciało. Wydaje mi się, że niedawno robiłam metryczkę, a to już kolejny rok za nami. I od, e, od Jagody dostałam jedną koralinki, takie fuksja, takie fajne, fajne kolory. I drugie Milchile. To są do tego tajemniczego projektu, o którym Wam e, wspominałam. Te, bo te są takie ekstraśne, ekstra powiedzmy od, od, od Jagody, a te Milchile są do projektu. Ok, a tutaj od, od Martusi. Moja Zosia czeka za kulkami. Ciekawe, czy będą. Oj, są, są kuleczki. Jest jedna kuleczka. Jedna kuleczka. Stój, stój. O, zobaczcie. Niteczki ręcznie farbowane, śliczne. I herbatka. Uwaga. A to? Co to się, co to zrobiłam? No.
Bałwan.
Bałwan? No, bałwanka wzięła. Okej, to by było tyle na dziś. No.
To twoja mówisz koleżanka?
No, możesz powiedzieć ty dzień dobry.
Dzień dobry, koleżanka.
No, dzień dobry koleżanki. Zrób papa. Słuchaj, zrób papa. Tak rączką tu. Tutaj zrób.
Papa.
<laughs> Okej. To do zobaczenia, do zobaczenia jutro. Pa.